Tutaj są w trakcie produkcji te elementy. Tak to wygląda. To jest dopiero 1/4. Muszę tą blachę ukształtować w ten kształt. Lampa, podejrzewam, międzywojenna. Jest ręcznie cyzelowana. Dalej mam półfabrykaty. Teraz jest uzyskany ten kształt. I będę dalej pracował nad tym kształtem. Ale tutaj będzie utrudnienie takie, bo to musi być zawinięte do środka. Pamiętam, pamiętam. Tutaj jest oryginał. O, coś z ostrością.
To jest dosyć duże. I moje troszeczkę się różnią, a z tego względu. Tutaj jest bardziej wciągnięte, bo dawniej robiono to na formach twardych, czyli jakichś metalowych, a ja tutaj robiłem to na formach drewnianych, dlatego miałem tutaj utrudnione to i nie mogłem dalej wciągnąć, bo by mi pękło. Bo to wszystko jest kwestia przygotowania tutaj tych kantów, nie miałem na czym utwardzić, ale i tak dobrze wyszło. Tutaj taką największą trudnością było wygięcie tego do środka tej blachy. To jeszcze będzie lutowane. Dolne też wygląda, to też wszystko z jednego kawałka blachy i dół jeszcze jest zagięty. A tak wyglądały formy na to, form było kilkanaście. Niebawem omówię wykonanie tego platera na Mistrzostwa Świata Bocuse d'Or dla reprezentacji polskiej. Mistrzostwa odbyły się na Węgrzech.
Popatrzcie, jakie cudo. Jest.
Come on, support your candidate.
No. No.
It's time now.